Na most i taką rzekę. Bardzo płytka jest. Nie wiem, czy warto tutaj z nią, yy, do niej przyjść z magnesem. Wszystko widać, co w niej pływa i nie widać śmieci. Zobaczymy, pomyślimy. O, pierwszy fant to George szósty z łódką One Penny, czterdziesty trzeci rok. Tym razem kłódka taka firmy Sharpex. Dobra. Pierwszy dzisiaj, pierwszy dzisiaj fajny fant to pięćdziesiąt pensów z siedemdziesiątego trzeciego roku. Takie okazjonalne. No fajne, fajne. Już kiedyś znalazłem takie jedno. Także będzie drugie do kolekcji. Ok. Tym razem centymetr pod trawą, pięćdziesiąt pensów współczesne. No miło, miło. Oczywiście znaleźć taką monetę. No i tuż obok następna moneta współczesna. dziesięć pensów. Do kieszeni hyc. Taki ołowiany pocisk chyba. Przeszedłem pod jedyne drzewo w okolicy. O, i znalazłem już halfpenny Elżbiety z lat sześćdziesiątych. No i ten pocisk, także ciekawe miejsce. Oj, no znalazłem jakąś monetę. Stara jest na pewno. Niestety strasznie zniszczona. Gdzieś tu widziałem y, zarys głowy. No jest tu zarys głowy. Ale... I widać tu podstawę, tu prawdopodobnie była data. Ale co to jest za moneta? No ciężko powiedzieć.
Jest starsza na pewno od tych moich George'y. Starsza jest, ops, starsza jest od Wiktorii. To bankowo. I nie jest dość du-, nie jest duża. Nie jest duża. Nie jest też y, ideala-, idealnie okrągła. Nie jest też cieniutka. No jest dobrze wam znany George Halfpenny z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, a jestem na takim polu fajnym i towarzyszy mi ta rzeka właśnie. Także tu się ciągnie to pole, a tutaj rzeka. Na magnes. Podejrzewam, że tu mogło być kiedyś kąpielisko takie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, może i wcześniej. No moneta z tysiąc dziewięćset trzynastego roku świadczy o tym, że no przebywali tutaj ludzie. Dlaczego mieliby się nie kąpać? Kiedyś było czyściej. To chyba oczywiste. No dzisiaj takie bardziej współczesne monetki znajduję. dwadzieścia pensów tym razem. Ale to jest test tego pola, także chyba wrócę na to pole jeszcze. Nie wiem kiedy i nie wiem czy, ale wrócę. Podsumowanie na trawie tym razem. Yy, tutaj taka psia przywieszka, pięćdziesiąt pensów współczesne, dwa razy po dziesięć pensów. Yy, tutaj stare, stary tripens George'a szóstego, takie okazjonalne pięćdziesiąt pensów. Jest George szósty, George piąty halfpenny, George szósty halfpenny dwa razy z łódką, taka mała Elżbieta halfpenny. No tutaj ten wycieruch i trochę współczesnych monet. One P głównie. Jakieś tam pierdółki jeszcze. Idę na nową miejscówkę. Ten sam dzień. Trzeba patrzeć pod nogi. Ładny polmos nawet. Jest klamerka.
Fajnie, fajnie. Jest Wiktorka. Młoda. Bo moneta jest. Tego nie będzie widać, ale tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty rok. No to już jest, jest już wiekowa. Im starsza moneta, tym młodsza Wiktoria. Hmm. Taka obwódka od zegarka. Koperta, można powiedzieć, no. No, jest Edward siódmy, kolejny. No, ostatnio sporo tych Edwardów znajduję. tysiąc dziewięćset siódmy, ładny stan. A ja bym chciał tego srebrnego Edwarda jeszcze znaleźć. Taki mój cel teraz to jest właśnie srebrny Edek i srebrna Wiktoria, jakiś tam sixpence mógłby też wpaść. No, ale i tak się cieszę, jest łysy. Dobra, lecimy. Jeszcze George wyszedł z tego dołka co Edward. Trochę sygnał był dziwny, bo kawałek chyba portmonetki wyszedł. Jakiś tam był ćwiek jeszcze żelazny, zardzewiały. Ale warto kopać do końca. No, kalesoniak tym razem, ale taki ekskluzywny, londyński. Firm in London. Get the London look. Przyzwoity, naprawdę podoba mi się. Okej. Okay. Jest taki farting George'a piątego w średnim stanie. Taka miniaturka one penny i half penny. Kolejna Wiktoria. Niestety daty się nie da odczytać, ale też tysiąc osiemset sześćdziesiąty, siedemdziesiąty, coś w tym stylu, bo młoda. Dobra, spadam na skróty takim przesmykiem. O, muszę tu jakoś się przesmyknąć na drugą stronę. Ja, nie ma problemów dla mnie żadnych. Wow. Do następnego. Trzymajcie się.
All along it was a fever. Cold sweat, hot-headed believer. All along it was a fever. Cold sweat, hot-headed believer.